Audio Jungle.
No i witam, kolejna sceneria, czyli tak jak widać mamy tutaj y, znów Euroteka Pro, o którym tam wspominałem swego czasu. No mam, że tutaj mam dostarczoną tę sondę, bo mówiłem, że żeby osoba, która się ze mną kontaktowała, dała mi sondę, bo również się ten Eurotek wzbudza, jeśli jest, jest po prostu podpięty. Więc jeszcze może coś być tu, oprócz yy, coś tam jeszcze więcej na rzeczy, bo, bo wykrywacz się uruchamia, <clears throat> ale również też, również też nie działa panel. Może nie aż tak nie działa, nie do końca, bo da się go z panelu uruchomić, ale funkcje na nim nie działają. No. To jak widać, to się również popierduje. No. Także włącza się i wyłącza, ale poza tym, poza tym cały czas się coś w nim wzbudza. Przyczyn może być kilka, także jeszcze do końca yy, nie wiem, nie będę tak na pewniaka zgadywał. Jedynie przymierzyłem tutaj sobie yy, sondę. A coś dosyć ciężko tutaj to widzę chodzi ten wtyk. A tutaj sobie to sprawdziłem, tutaj jest poprawnie, żadnego tutaj zwarcia na tym nic nie ma, więc sądzę, że tutaj jest wszystko dobrze. I no panel nie działa. Są dwie w sumie możliwości, albo, albo będzie yy, przestała po prostu przewodzić folia, tak jak podobnie w tamtym Euroteku, co wcześniej robiłem, albo coś może być również mm, nie tak z elektroniką, bo, bo i tak, tak też może się, się po prostu składać, bo tam są też takie odpowiednie rezystory, które odpowiadają za, za funkcjonowanie tego panelu, ale również może być coś innego, więc, więc tutaj opcji jest kilka i tak dalej. Zaraz sobie to spróbuję odemknąć. Gdzieś tutaj moje podręczne narzędzia są. <clears throat> Także sobie tutaj odemkniemy. I zaraz sobie tam mniej więcej zobaczę, czy coś tutaj jest takiego podejrzanego. O, że jakieś zawilgocenie albo coś, także nie wiem, co się tam do końca z tym Eurotekiem działo. No tutaj wygląda, wygląda fabrycznie wszystko ok. Yy, zaraz spróbuję sobie taki przeprowadzić test, sprawdzić, czy działa taśma. Zaraz sobie to zobaczymy. Tu widzę, że jeszcze jest jakaś, jakiś karton. Jeszcze jakaś specjalna zaślepka jest. A tak wszystkiego z pamięci nie pamiętam, więc tutaj muszę sięgnąć sobie po, po małą ściągę. I zaraz tutaj sobie zobaczymy to na ciągłości obwodu. Czy coś tu będzie mi pokazywać. Także włączać się włącza, więc tych pinów nie będę sprawdzał. A może nie będzie tego teraz tam widać. Może nie będzie widać. Trochę sobie skręcimy. No tak delikatnie, żeby tu nie, nie rozwalić całkiem taśmy, bo jeśli to nie jest wina taśmy, a jest coś na elektronice, więc będziemy wtedy szukać innej przyczyny. Czyli menu tutaj będzie te tutaj dwa piny. Zobaczymy, czy coś mi na mierniku pokaże. Tak, na mierniku pokazuje, że jest przejście, więc to nie będzie chyba taśma. Więc to nie będzie taśma. No może teraz tam nie mam jak tego cholerstwa pokazać wam. Akurat jest już taka pora, że, że jest dosyć ciemno. No coś tam, coś tam widać, także jeszcze raz. No, także tu nie będzie uszkodzona taśma. Jest jakaś inna przyczyna. O, jeszcze raz. Gdzie to menu, gdzie to menu? No, jak widać, są tam pomiary. No, w sumie mogę jeszcze... Co tu mogę sprawdzić? Pinpointa. Zaraz sobie sprawdzimy, czy pinpoint też przewodzi. Pinpoint nie przewodzi. Jeszcze raz zobaczymy, czy na pewno.
Pinpoint nie przewodzi. A zobaczymy jeszcze, czy działają funkcje, te, którymi się zmienia, zmienia parametry. Tutaj jest zwarte. Tu mamy zwarcie, bo nie powinno nic pokazywać. Dobra, może sobie to tak na razie zobaczę. Tutaj mamy zwarcie na gdzieś na pan, albo na panelu, albo na elektronice. Jeszcze zobaczymy to. Tutaj też jest coś, <clears throat> coś jest chyba zwarcie też. Czyli pinpoint nie działa. Menu jest w porządku, ten guzik też jest w porządku. Między plusem i minusem panel nie działa. No dobra, spróbujemy sobie to teraz zaraz odemknąć. Zobaczymy, co tutaj się jeszcze dzieje pod tą taśmą. Także mogą być w sumie dwie przyczyny. Albo będzie taśma uszkodzona, albo coś jeszcze więcej na elektronice. Hmm. Dobra, wyjmiemy sobie to. I teraz jeszcze raz sobie to przemierzę. Jeszcze raz sobie to przemierzę. Hmm. Tutaj dalej pokazuje. Teoretycznie nie powinno pokazywać chyba. Tutaj to klej będzie. Hmm. Dalej pokazuje, ale chyba nie powinno pokazywać. Szkoda, że sobie wcześniej nie zrobiłem ściągi. Na tym nie pokazuje. No, także będzie ciekawie. No dobra, także sądzę. A w sumie jeszcze zrobimy teraz jeszcze jeden test. Ja sobie jeszcze to podłączę raz. I zaraz będziemy wiedzieć, czy, czy panel na pewno zrobił zwarcie, czy to nie jest wina, wina bezpośrednio panelu. Dobra. Jeśli muszę znaleźć jakiś... Kurczę, teraz nic pod ręką tu nie mam. Hmm. Nie będzie tutaj teraz widać. Zaraz chwila, moment. <clears throat>